Witam, jestem magister Łukasz Topór, fizjoterapeuta w Willi Widokowej Wojnar. Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o terapii manipulacją powięzi, na której opieramy się podczas turnusów rehabilitacyjnych organizowanych w naszym ośrodku.
Manipulacja powięzi opiera się o indywidualną kartę pacjenta oraz testy ruchowe. Indywidualna karta pacjenta jest narzędziem, które pozwala nam na skuteczniejsze i bardziej holistyczne podejście do terapii. W trakcie wywiadu zbieramy szereg informacji dotyczących jego stanu zdrowia, historii medycznej, skarg, objawów, przyjmowanych leków czy stylu życia. Te informacje pozwalają nam na dokładniejsze zrozumienie problemu i przygotowanie indywidualnego planu terapii. Karta pacjenta to także ważne narzędzie do monitorowania postępów. Dzięki temu jesteśmy w stanie ocenić skuteczność przeprowadzonej terapii oraz na bieżąco modyfikować plan, aby jak najlepiej spełnić potrzeby pacjenta. Testy ruchowe Stecco pozwalają nam dokładnie określić, które obszary ciała wymagają leczenia. Dzięki temu możemy skutecznie działać na bolesne i ograniczone ruchy poprzez odpowiednią manipulację lub mobilizację stref powięziowych. W efekcie zwiększone zostają dolegliwości bólowe pacjenta oraz zwiększony zakres ruchu.
Manipulacja powięzi Stecco jest skierowana dla osób cierpiących na ograniczenie zakresu ruchomości, jak i bóle związane z napięciem mięśniowo-powięziowym. Terapia jest skuteczna przy problemach kręgosłupowych, jak i tych rozsianych po całym ciele. Metoda jest bezpieczna dla każdego, niezależnie od wieku oraz poziomu sprawności fizycznej. Jeżeli cierpisz na dolegliwości związane z napięciem mięśniowo-powięziowym, zapraszam Cię na turnus rehabilitacyjny do Willi Wojnar w Zakopanem, gdzie nasz zespół przygotuje i przeprowadzi indywidualną diagnostykę oraz terapię, która pomoże Ci w powrocie do zdrowia.